Witam! Ten film nagrywam z okazji rocznicy umownej daty rozpoczęcia trzeciej R P, czyli na trzydzieści sześć lat rządów styropianu. I w tym filmie chciałbym tutaj, bo nagrywałem film o tym, że antykomunizm, antypolonizm, też wypowiadałem się dla Międzynarodowego Radia Białoruś o tym problemie i filmy z tym związane załączę w opisie. Mówiłem, komu ta ideologia demonizowania tej Polski sprzed osiemdziesiątego dziewiątego roku, komu ta ideologia służy. Że służy ona elitom politycznym, które chcą w ten sposób, demonizując tamtą poprzednią epokę, w pewien sposób, no, yy, pokazać w jak najlepszym świetle przez kontrast to, co jest teraz. Pokazać, że tak, transformacja się udała, że wyprzedawanie y, zakładów przemysłowych y, za bezcen, że prywatyzacja, wyprzedanie majątku narodowego to przyniosło poprawę dobrobytu niesamowitą, że na wpuszczanie nam tutaj obcych korporacji to nam przyniosło dobrobyt i że teraz idziemy najlepszą możliwą ścieżką rozwoju. No i że generalnie nie ma na co narzekać, no bo ta ścieżka właśnie kapitalistyczna, ta ścieżka e, wolnego przepływu towaru, wolnej tutaj przedsiębiorczości, wycofania się państwa z roli, e, z roli głównego inwestora w gospodarce, że to jest najlepszą, optymalną strategią i że teraz to się e, już będzie łatwo żyło i nie ma na co narzekać. I że generalnie dobrze rządzą, no i tutaj tylko o detale się kłócą, kto lepiej realizuje tą jedyną słuszną drogę. No i że nie na, i w uzasadnieniu tego, że nie należy z tej drogi zawracać i broń Boże, nie należy domagać się zwrotu tego mienia, które zostało nam odebrane, wyprzedane za bezcen, że nie rozliczać tego i żeby ci, którzy się na tym obłowili, żeby ich majątki były bezpieczne. Temu generalnie służy demonizowanie okresu Polski Ludowej. No ale niestety bardzo często w tym demonizowaniu Polski Ludowej yy, biorą udział nie tylko ludzie, którzy bezpośrednio skorzystali na przemianach, na transformacji, na tym, że wyprzedano majątek narodowy, na tym, że mogli go skupować za bezcen. Nie tylko ci, którzy skorzystali na tym, że gdy popadały, poupadały, zostały zniszczone, celowo zniszczone państwowe przedsiębiorstwa, że oni swoimi biznesikami wypełnili niszę rynkową, która została im stworzona. Nie. W tym, w tej nagonce na Polskę Ludową często biorą udział też ludzie, którzy wcale nie skorzystali na transformacji. A mimo to z jakichś przyczyn yy, potępiają w czambuł Polskę Ludową. Potępiają, jaki to był straszny yy, okres do życia. I tutaj wam przedstawię teorię, że jedną z przyczyn, dla których taka propaganda jest powielana przez wielu ludzi, jest po prostu kontekst konfliktu międzypokoleniowego. To jest konfliktu międzypokoleniowego między tym pokoleniem, <clears throat> które wchodziło w dorosłość jeszcze w czasach Polski Ludowej, powiedzmy na przykład za Gierka wchodzili w dorosłość, dostawali wtedy pierwszą pracę, pierwszy, zakładali rodziny i tak dalej, a pokole- konflikt między nimi, a pokoleniami, które wchodziły w dorosłość już w trzeciej R P, już w warunkach rynkowych, tych kapitalistycznych, zglobalizowanych. No i właśnie, w kontekście tego konfliktu pokoleniowego, pokolenie to moje, które już się urodziło w trzeciej R P, jest w konflikcie często, często pokolenie naszych dziadków próbuje jakoś sobie, nie wiem, ten film jest na spontanie nagrywany, no ale jakby to powiedzieć, jakoś sobie odreagować naszym kosztem. I sposobem na takie odreagowanie, poczucie się lepiej kosztem młodych, jest takie pierdolenie, że oni, oni, ich pokolenie, to jest twarde, oni to przeżyli za komuny, kiedy było tak ciężko i niczego nie było, o każdy, no i człowiek się cieszył, jak dostał kromkę chleba z masłem, oj, to się cieszył, a dziś wy młodzi to wszystko macie pod nos podstawione i tak się, tak gadają, bo i my to jesteśmy silni, którzy w takich ciężkich warunkach sobie radziliśmy, a wy to jesteście słabe pizdy, które się y, tylko płaczą i narzekają.
Bo za naszych czasów, za komuny myśmy żyli, kurna, nic nie było, tak było ciężko, stało się w kolejkę, tak było źle, tak było źle, a wy to teraz macie y, takie łatwe życie. My jesteśmy lepsi, bo my sobie poradziliśmy w tak ciężkich czasach, a wy nie potraficie sobie poradzić, mając, żyjąc w najlepszym z możliwych ustrojów e, społecznych, czyli kapitalizmie, i wy nie potraficie sobie poradzić. No to jesteście słabsi i gorsi od nas. I tak sobie yy, często starzy pierdolą, żeby poczuć się lepsi od młodych. Żeby poczuć się lepsi, żeby się wywyższać. I żeby jednocześnie umniejszać te problemy, z jakimi muszą się dziś młodzi borykać, problemy ekonomiczne młodych. <clears throat> No. Czyli taki mechanizm właśnie koszt i właśnie dlatego demonizują tamte czasy, żeby pokazać, jak to oni mieli ciężej i jak to oni są twardsi. A jak to młodzi tylko są, narzekają i tylko im źle, a są rozpieszczeni i, i wszystko mają pod nos i są słabi i, i mogą być powodem do tego, żeby ich w internecie wyśmiewać, że a to młode pokolenie to dziś takie pizdowate w, w, od dobrobytu i słabe i tak dalej. To tak sobie staruchy starają się, tak pieprzą, żeby poczuć się lepsi. I żeby wp- i wpędzają też młodych w kompleksy, no bo jak taki młody tego słucha, młody człowiek tego słucha i myśli sobie, kurczę, żyję w yy, najłat... przechodzę życie na najniższym poziomie trudności, bo żyję już w tej cudownej, wolnej Polsce, nie w tej strasznej komunie, więc przechodzę życie na dużo yy, niższym poziomie trudności, a nie radzę sobie tak, jak rodzi, radzili sobie moi rodzice czy dziadkowie, którzy mieli ciężej. To znaczy, że ja jestem do dupy, to znaczy, że, że ja jestem nieudacznikiem i dostaje taki młody człowiek kompleksów, depresji, popada w nałogi i niestety tak to wygląda. No i tacy młodzi ludzie też potem przez to nie myślą o tym, że to, że im się nie udaje w życiu, to jest wina czegoś w ustroju społecznym, tego, że jest źle ten kraj rządzony, tylko myślą wtedy, że nie, to ja jestem do dupy i dlatego z mojej winy moje życie mi się nie udaje. Bo przecież tamci mieli ciężej nasi rodzice, i, yy, którzy przeżyli komunę, tą straszną komunę.
<clears throat> A prawda jest taka, że to jest tylko takie pierdolenie starych, żeby poczuć się lepszym od młodych bardzo często. Właśnie to demonizowanie czasów Polski Ludowej, wręcz karykaturalne, że przeżyli na samym occie, bo nic nie było, był tylko ocet i jakoś wszyscy, nikt z głodu nie umarł, wszyscy to przeżyli na tym occie. Naprawdę. <clears throat> I często to jest tylko takie pieprzenie, żeby, żeby pokazać, że o, jak to teraz młodzi są roszczeniowi i niczego nie domagajcie się. Co jest bardzo na rękę politykom, którzy chcą tego, żeby młodzi niczego się od nich nie domagali i niczego od nich nie wymagali. <clears throat> Żeby niczego od polityków nie wymagali, ale jednocześnie płacili na tych polityków podatki. O. No i żeby młodzi oczywiście płacili składki i tak dalej i robili na to pokolenie, które miało tak ciężko, które teraz albo jest na emeryturze, albo odchodzi na emeryturę, bo tamto pokolenie przecież miało tak ciężko, yy, żyjąc za komuny, kiedy nic nie było, więc im się od życia należy. Im się od życia należy z młodych ściągać czynsze nie wiadomo jak wysokie za to mieszkanie, bo teraz to im się należy, bo młodzi to narzekają, że są wysokie czynsze i tak dalej, a tamci to mieli źle, tak źle za komuny. No i żaden taki dziaders nie powie, nie powie ci o tym, że tak naprawdę to on miał po pierwsze robotę pewną od państwa, nie było czegoś takiego, że mógł w każdy dzień wylecieć z pracy. No, ludzie brali udział w strajkach, w protestach i nie wylatywali z pracy za to. A dziś nawet nie będzie strajku, bo ludzi po prostu się zwolni, rozwiąże im się umowy i jest już po strajku. Ludzie mieli mieszkania, do których ponad wkład własny <clears throat> dopłacało państwo. A dziś to, co mamy wkład własny, to jest tylko nasza zdolność kredytowa, a resztę musimy na ten lichwiarski kredyt. Albo wydawać połowę pensji na to, żeby wynająć mieszkanie, jakąś kawalerkę czy coś. Były żłobki, była infrastruktura, która została polikwidowana, była stabilność zatrudnienia. Ci ludzie, którzy wchodzili w dorosłość na przykład za Gierka, którzy mieli tą stabilność zatrudnienia, oni też suchą stopą często mieli szansę przejść transformację. Dlaczego? Dlatego, że byli już doświadczonymi pracownikami z doświadczeniem zawodowym, czyli mogli, <clears throat> czyli nie byli tak jak młodsi pierwsi do zwolnienia, tylko mieli większe szanse nawet redukcję etatów przetrwać i jakoś doczłapać do tej emerytury.
A w razie nawet zwolnienia, zamknięcia zakładu mieli większe szanse z doświadczeniem znaleźć jakąś pracę. Bo transformacja właśnie tych młodych wchodzących w dorosłość uderzyła najbardziej i to najbardziej młodzi dziś cierpią konsekwencje tej wywalczonej wolności. <clears throat> I niestety tak się takim pierdoleniem antykomunistycznym starzy próbują na nas młodych jakąś, jakoś się wyżywać, że jacy to oni są lepsi, jak to oni mieli ciężko. A tak naprawdę to taki stary, gdyby go teraz rzucić na dzisiejszy rynek pracy, zabrać mu mieszkanie, kazać mu wynajmować na rynku obecnym i kazać mu zapierdalać, tak jak dziś zapierdalają młodzi po fabrykach, po magazynach, po jakichś gastronomiach, to by się zesrał. Jeszcze się cieszą teraz, że o, młodzi to mają tak dobrze, bo jest Unia Europejska i można jeździć sobie po Europie, można sobie wyjechać, jak się nie podoba, to można wyjechać. Też mi wielka zdobycz. Bo oni to niby mieli ciężko, bo nie mogli wyjeżdżać. No nie mogli wyjeżdżać, no i co z tego? Nie mogli, ale po chuj mieli wyjeżdżać. Jak mieli pracę zapewnioną w Polsce, jak nie było bezdomności w Polsce, jak było zagwarantowane, że cię z domu od tak na ulicę nie wyrzucą. Że nawet jakby cię rodzina wyrzuciła z domu, a to masz zagwarantowaną pracę, a jak masz zagwarantowaną pracę, to mogłeś liczyć często na mieszkanie w hotelu przyzakładowym. Mieszkanie dużo powiedziane, ale na pokój w hotelu przyzakładowym mógł liczyć człowiek, który chciał pracować. <clears throat> No a teraz właśnie i sobie mówią, że tak, tak oni mieli ciężko, tak? Tak. No i w ten sposób wyżywają się na młodych, w ten sposób mm, debatę publiczną też y, spychają w taki sposób, żeby nie zajmować się problemami młodych, nie zajmować się tymi problemami, że jest ciężko o mieszkanie, że jest ciężko o stabilną pracę. A przez to, że nie ma zajęcia się problemami młodych, to ci młodzi nie są w stanie normalnego życia, założyć rodziny i tak dalej. Nie dlatego, że są nieudacznikami, tylko dlatego, że nie mają tych ułatwień, jakie miało tamto pokolenie, które wchodziło w dorosłość w czasach Polski Ludowej.
<clears throat> Tamto pokolenie, bo to pokolenie też, które budowało Polskę Ludową, to jest jeszcze jeden aspekt, to pierwszych lat, lat pięćdziesiątych, którzy wtedy wchodzili w dorosłość, zaraz po wojnie, tak, oni faktycznie mieli ciężko i oni odbudowali ten kraj po wojnie. Ale dzisiejsi emeryci, którzy narzekają, jak to mieli za komuny ciężko, którzy właśnie brali udział w tych wszystkich strajkach, solidarnościach i tak dalej, to jest właśnie to rozpieszczone pokolenie. To jest pokolenie rozpieszczone przez tych swoich rodziców, którzy odbudowali nasz kraj po wojnie. Przez to pokolenie, które naprawdę miało ciężko i które nie narzekało na ustrój Polski Ludowej, które szanowało te zdobycze i które często też miało w pamięci to, jak wyglądała wojna i jak wyglądała nędza przedwojenna. I jak ogromnym skokiem cywilizacyjnym były choćby pierwsze dwudziestolecie Polski Ludowej, jaki to był ogromny skok cywilizacyjny, skok w poziomie życia człowieka, pracy. <clears throat> A niestety pokolenie rozpieszczone przez Polskę Ludową imputuje naszemu pokoleniu, które musi się zmagać z niestabilnością na kapitalistycznym rynku, z tym, z tymi wszystkimi przeciwnościami. Nam się, nam to pokolenie imputuje, że to my jesteśmy niby rozpieszczeni, że my chcemy, żeby państwo się zajęło, że my czegoś oczekujemy. Bo my mamy nie mieć prawa niczego oczekiwać. Mam nie, nie mieć prawa oczekiwać stabilnej pracy, nie mamy prawa do tego, żeby oczekiwać y, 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 warunków mieszkaniowych, nie mamy prawa do tego, żeby oczekiwać tego, że państwo jakąś żłobkami, przedszkolami wspomoże tutaj to, żebyśmy mogli mieć dzieci. Nie mamy prawa tego oczekiwać. I kończy się to tak, że młodzi przez to nie zakładają tych rodzin, nie mają tych dzieci i jest coraz mniej ludzi, którzy by mogli na kolejne pokolenia emerytów pracować. Tak, i to, że niskie są emerytury, to właśnie sobie wypracowało, wykrzy-, wykrakało takim właśnie pierdoleniem między innymi właśnie to pokolenie, które miało te zdobycze Polski Ludowej i tych zdobyczy nie docenia. I też, żeby nie uogólniać na koniec, to powiem, że są ludzie jednak mądrzy w tym pokoleniu, którzy starają się ten dialog międzypokoleniowy utrzymać, którzy przyznają, że były te zdobycze Polski Ludowej, które zostały utracone i one były dużo więcej warte niż możliwość sobie kupienia oryginalnego, markowego zachodniego produktu.
<clears throat> I ci właśnie ludzie, którzy walczą o tę prawdę historyczną o Polsce Ludowej, robią naprawdę bardzo dobrą robotę, żeby pomóc dzisiaj, dzisiejszym młodym, żeby wydobyć młodych z tych kompleksów, które młodzi są wpychani. Żeby pokazać, że to nie my, nie nasze pokolenie jest pokoleniem słabiaków, nieudaczników, tylko że faktycznie system jest ciężki, ciężko się żyje w kapitalistycznej rzeczywistości trzeciej R P, kraju, który konkuruje niskimi kosztami pracy, który nie zapewnia stabilności zatrudnienia, że są problemy, których oni nie mieli, od których ich ratowała Polska Ludowa. I właśnie wam, którzy walczycie o tą prawdę o Polsce Ludowej, którzy właśnie tym sposobem prowadzicie ten dialog międzypokoleniowy, to chciałbym bardzo serdecznie podziękować z tego miejsca. <clears throat> Może uświadomicie też trochę swoim rówieśnikom, jak to ich użalanie się nad tym, jak było źle za komuny, jako, jakie to, jaki to ma wpływ na y, życie ich wnuków, ich dzieci, ich wnuków, ich może niedługo prawnuków. Jeżeli, jeżeli oczywiście prawnuków doczekają, bo przy tym, jak wygląda życie w Polsce dziś, no to szanse na to nie są zbyt duże. No, to tyle. Więc walczmy o prawdę o Polsce Ludowej, nie tylko ze względu na docenienie tego po- osiągnięć tego pokolenia, tych ludzi, którzy, naszych dziadków, pradziadków, którzy odbudowali kraj po wojnie, w tych ciężkich latach powojennych, którzy dokonali tego wielkiego skoku cywilizacyjnego, <clears throat> skoku w poziomie życia, w poziomie rozwoju kraju, w poziomie jego pozycji na arenie międzynarodowej. Nie tylko po to, żeby wobec nich być sprawiedliwym, ale też po to, żeby yy, zawalczyć o tą prawdę dla przyszłych pokoleń.